Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj paczka z gwarantowaną kartą Hero oraz y, paczki inne i mecz o rangę w FUT Champions. Także subskrypcja, łapka w górę i życzę wam miłego oglądania. Weźmy teraz te, to osiemdziesiąt jeden plus, więc już jest większa szansa na coś lepszego. Yy, dalej bez walkoutu. A nie, walkout, walkout. Rudiger osiem siedem. Okej. Okej. Lukaku jeszcze. Fajnie, fajnie, trzydzieści, dwadzieścia dziewięć. A dobra, ustawimy to i teraz i sprawdzimy sobie. O ile oni tam chodzą. Ruben Neves. Tego nie miałem? No myślę, że tylko miałem. A Moutinho trafiłem. No pamiętam, o, Dybala. No i super. No i ostatnia paczka osiemdziesiąt plus. Tutaj gwarancja. I mam informa, ale bez niestety walkoutu, czyli to będzie Majer. Fajnie, bo dziesięć tysięcy przyda się. Bowen, no i poza tym to w sumie nic. On pewno rzeczy tamten doku miał kartę rzadką. dwa tysiące sześć. Rui Patricio. Ten jest w ogóle my spróbowali. I do tego Wojtek Szczęsny mamy, więc weźmiemy sobie Arabię Saudyjską. Zobaczymy, co trafimy w tym. Ciekawe, bo tak kurde. A są jakieś fajne karty do trafienia z tym? Tylko Lundberga przepalam, to mam nadzieję, że nie wróci. A jak wróci, to w sumie trudno, to nic nie szkodzi. Nie Donovan, nie, nie ktoś jakiś, nie ktoś taki ktoś fajny, no.
Flicker. Uuu!
Q L? Nie, Donovan. Nie, Cahill.
Cahill!
To jest git czy nie? Chyba nie.
Jest git.
Właśnie nie wiem.
Cahill jest dobry.
Cahill. Q L byłby...
Mogłeś gorzej.
Ale Q L byłby better chyba. No, o, o, a.
Byłby.
Hard Mountain. Y, Alisson, Koulibaly, Van Dijk, Walker, Alvairan, Pele. O kurde, dobry skład Smolarek. Dlatego... Ale to zazdro.
There's something I must confide.
No, no kurde, dwa mecze mamy, jeden trzeba wygrać.
Fine. I know I made it look like it'd be alright, but I think I learned my lesson, and I'm not gonna let you out of my sight. You can call me killer,
Wow. Ja.
'cause I'll bring you to the light, and it might taste bitter when you're answering to God.
Aj, Drogba.
You can call me
Stop. Tutaj na załączonym obrazku widać, że jest ewidentny spalony, a sędzia tego nie odgwizdał. Sami zobaczcie. Spalony.
a sinner.
Nie był spalony? Jakim cudem?
Karny, no! No, dobra. Czerwona. Dobra. To jest znak. To, Zanetti. Teraz strzelić to. Jest! C R siedem! Sui. No, wziął się do roboty. To jak gościu gra, to... No Jezus. Jest niezwykłe, nie? Po prostu on tak dobrze gra. Jak on nagle mi trafił dwie, no dwa zero, dwa dwa i teraz cztery dwa znowu. Ale no do Winiego podaj tę piłkę, a nie na bok, no. Po linii chciałem, żeby dał piłkę, to nie dał oczywiście po linii, no. Nie. Do boju. Daj mi piłę dobrą. Błagam. Higuain, no! Higuain! Let's go! Let's go, Higuain! Jedna akcja i gramy na czas. Co to było? Aha. No taki czym ma się, ma być gol? Nieźle, nieźle. Jest! Zepsute podanie. Dobra. Karne. <sighs> Ja. Insigne. Nie! Paruwo pierdzielona, no! Nie, Insigne mi niszczy mecz.
Dobra, dwa dwa. Dostaję. Jest! Jest! Zwycięstwo! Tak jest! Let's go! Także nagrody za rangę piątą. Trzy player picki. Do tego paczka z Team of the Week, paczka Ultimate i paczka za pięćdziesiąt tysięcy, paczka wszystkich zawodników. Więc tak, drużyna tygodnia. Ym, tak jak teraz widzicie. No, także pierwszy player pick. Zobaczmy, co, się, co uda się trafić. Yy, mamy tego Tapsobę, mamy też Hoffmana. Nie biorę Hoffmana po to cenę. osiem sześć, także fajnie. Drugi player pick. Błagam, coś Jacko osiemdziesiąt sześć. Fajnie, dobra, bierzemy Jacko. Wysokie overale. I ostatni, błagam, osiemdziesiąt cztery, Nunes, coś to taki. Toni bądź Sigma. Bierzemy jego. Także teraz trzy paczki. Pierwsza paczka za, z tego, co się orientuję, za pięćdziesiąt tysięcy. Bez ekranów. Hiszpania, bramkarz ym, Remiro. Także no średnio. Ale piki, o, jeszcze tego Diallo, więc fajnie. Albo nie, czekajcie, tutaj sobie ich zostawimy. Na to to się mogą przydać do przypałki. No i piki. Cztery piki, Mistrzostwo Świata. Fajnie by gdzieś Mbappe siadł. Mamy dwóch, więc bierzemy Frankowskiego. Ym, druga. Miru. Były duplikaty. Hm. Ale to nic. Weźmiemy tego, zresztą Pepe się może trafić, a on może Liwego, nie? I Rida. Yy, teraz paczka Ultimate. Yy, bez walkoutu Fernando. Kurde, w paczce bez, bez walkoutu, paczka Ultimate. O, dwa informy, fajnie. Dobra, i to trzy informy nawet. Wow. Nawet nie, nie wiedziałem, że aż tyle w paczce Ultimate jest. Boufal. Thiago Silva. Czy fajnie. Mm. Bunu. Duplikat, duplikat no oczywiście niewymienne. Kolejny Ruben Dias. Fajnie, fajnie. Mm, tutaj. A weźmiemy jego, Pezzella.
Rice. Fajne overall lecą. To jakieś tam wyzwań się przydadzą. Się Mbappe by mógł wsiąść, Haaland, Haaland nie, w sumie Haaland nie, bo Haaland nie pojedzie na mistrzostwo przecież. Norwegia się nie zakwalifikowała. Messiego mogliby dać też. I na sam koniec, a weźmiemy Mendiego i tak mm, będzie go, więc. No i paczka z Team of the Week. Trzech. Wysoki overall, że mógł to sprzedać. I ktoś wysoki. Dobra, jest walkout na pewno, tylko kto? Ten ym, Otavio. No i może być w środku jeszcze yy, ten, Nunes. Błagam, Darwin. Bądź w środku. Eee, no nie, Elon ma pewnie Quicksell, no niestety Quicksell, także. A w sumie tylko osiemdziesiąt cztery można zostawić. To nie zostawimy. Będzie Quicksell. I on.
I guess I miss you more. I miss, I miss you more. I guess I miss you more. I miss, I miss you more.